Wojciech Żmudziński, witam ponownie na kanale Duchowość Ignacjańska. Mamy 14 września, święto Podwyższenia Krzyża Świętego. Dzisiejszą medytację nad fragmentem Ewangelii zatytułowałem Świat umiłowany przez Boga. Przeczytajmy ten fragment z Ewangelii według Jana z rozdziału 3, wersety od 13 do 17. Jest to fragment przeznaczony na święto Podwyższenia Krzyża. Jezus powiedział do Nikodema: Nikt nie wstąpił do nieba oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego. Jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Rozpoczynając tę medytację, uświadom sobie, że Bóg jest obecny i pragnie uczynić Twoją modlitwę owocną. Spraw, Panie, aby moje myśli były czyste i skierowane ku Tobie. Uwolnij mnie od rozproszeń, otwórz moje serce na poruszenia, które od Ciebie pochodzą. Taką bądź podobną modlitwą rozpocznij tę medytację i wyobraź sobie, że siedzisz obok Nikodema i wpatrujesz się w oblicze Jezusa. Dostrzeż w Jego oczach miłość do ciebie. Dostrzeż w oczach Jezusa łagodność i życzliwość. Popatrz na Jego rysy twarzy. Poczuj zapach świętości. Przyjrzyj się również twarzy Nikodema. Przyjrzyj się jego twarzy, jak zmienia się z surowej, napiętej, niepewnej w twarz człowieka, który płacze ze wzruszenia.
Przyglądaj się tym obu twarzom. Twarzy Jezusa i twarzy Nikodema, który do Niego przyszedł. I proś o łaskę współodczuwania z Nikodemem ogromu Bożej miłości. O łaskę odczuwania tak wielkiej miłości, że serce nie jest w stanie jej pomieścić. I proś Boga o dar łez. Punkt pierwszy. Bóg umiłował świat. Skup się na oczach Jezusa, na Jego spojrzeniu. Jak spogląda na świat? Co widzi, gdy patrzy na bezradnego człowieka? Co czuje? Wywyższony na krzyżu dostrzega z wysokości każde źdźbło trawy, każde najmniejsze stworzenie, mrówkę pracującą przy mrowisku, pszczołę zbierającą nektar z kwiatu. Gdy wasze oczy się spotkają, co możesz wyczytać w źrenicach Jezusa? Zachwyt? Zauroczenie stworzonym światem? A może współczucie wobec tego, co kruche i chore? Może bezsilność wobec żywiołów natury? Popatrz na świat. Popatrz na świat kochającymi oczyma Jezusa. Punkt drugi. Niedziela i życie wieczne. Jezus obdarowuje nas życiem wiecznym już teraz. Nie jest to jedynie obietnica przyszłości. Dzisiaj jest dzień zbawienia. Dzisiaj jest dzień zbawienia i już teraz możemy doświadczać życia w pełni, czyli życia wiecznego, życia, które nie skończy się wraz ze śmiercią ciała, które obecnie posiadamy. Niedziela bywa nazywana ósmym dniem w tygodniu. Ósmym dniem w tygodniu, który ma 7 dni. Dlaczego ósmym? Bo wyjętym z kalendarza. Niedziela jest dniem poza czasem, poza ziemskim przemijaniem, dniem niekończącym się, znakiem wieczności, gdzie nic nie przemija. Nic. Lecz wszystko trwa.
Postaraj się przeżyć niedzielę, nie spiesząc się, nie martwiąc się o nic. Tak jakby czas się skończył i nie trzeba już na nic więcej czekać. Smakuj, smakuj wieczne odpoczywanie w Bogu już dzisiaj. Wydawałoby się dziwne, gdyby ktoś życzył nam za życia wiecznego odpoczywania, ale to wieczne odpoczywanie może być naszym udziałem już teraz. Odpłyń w ramiona Jezusa, choć na chwilę, a zasmakujesz wiecznego życia, wiecznego odpoczynku. Teraz to będą tylko chwile, póki tutaj żyjemy i ziemia nas przyciąga. Ale to przedsmak czegoś, czego doświadczymy w pełni, doświadczymy czegoś, co nie będzie się kończyło. I punkt trzeci. Punkt trzeci. Mój udział w dziele zbawienia. Świat został już zbawiony, ale wiele jest jeszcze do zrobienia, aby wszyscy i wszystko miało w tym zbawieniu swój udział. Pan Jezus mówi do Nikodema, że do zbawienia są potrzebne dwa wydarzenia zbawcze. Po pierwsze, Syn Człowieczy ma zostać ukrzyżowany i zmartwychwstać. To już się stało. Drugim zaś wydarzeniem jest wiara w Syna Człowieczego, w Jego zbawienie. Tak, wiara jest wydarzeniem. Nie uczuciem, nie przekonaniem, nie zwyczajem odziedziczonym po rodzicach. Wiara jest wydarzeniem zbawczym w życiu człowieka. Autentyczną wiarę widać w życiu człowieka, w stylu jego życia, w miłosnej trosce, jaką przejawia do ludzi i do świata. Czy moja wiara i moja miłość są widoczne w codzienności? Czy widać ją w tym, jak odnoszę się do ludzi, jak odnoszę się do całego stworzenia? Jak spoglądam na świat? I zakończ tę medytację modlitwą, dziękując Bogu za to, że tak umiłował świat i ciebie w tym świecie. Możesz zakończyć to rozmyślanie fragmentem modlitwy przypisywanej świętemu Franciszkowi z Asyżu, bądź swoimi własnymi słowami. Franciszek modlił się do Boga: pochwalony bądź, Panie mój, przez naszą siostrę i matkę ziemię.
która nas utrzymuje i chowa i wydaje różne owoce z barwnymi kwiatami i trawami. I dalej modlił się Franciszek: pochwalony bądź, Panie mój, przez tych, którzy przebaczają, którzy przebaczają dla Twej miłości i znoszą słabości i utrapienia. Napisz w komentarzu kilka zdań refleksji. Jak przeżyłeś, jak przeżyłaś tę medytację? I subskrybuj nasz kanał.